Cześć. Sobie tutaj obniżyć, bo mi nie zahacza, za wysokie spodenki sobie wzięłam. E, muszę sobie znaleźć paszport. <coughs> Nie powiem po co. Mi się wydaje, że gdzieś mi się zgubił. Mm. Więc tak, <coughs> jestem trochę rozchorowana, ktoś mi wypił normalnie wszystkie Gripeksy. Robię sobie właśnie teraz e, Gripex. Mam nadzieję, że mi pomoże. W ogóle nie wiem, głowę mi ucina. <coughs> No, byłam wczoraj w klubie i to wyszło przypadkiem ogólnie tak, że pojechałyśmy na koncert w sumie z Kolima, a miałyśmy... Chciałam jechać na koncert Blachy, tylko za późno się dowiedziałam, gdzie on gra. Wiecie, a chciałam posłuchać po prostu na żywo, bo ja nigdy nie słyszałam i nigdy nie byłam na żadnym koncercie ich, tych dwa jeden jeden pięć, a wiem, że mają fajne piosenki. No i to się właśnie zebrałyśmy z Karolinką. Ja mówię, Karolinka, dobra, będę uwodzić blachę. <laughs> No żartuję. Ej, mam narzeczonego przecież. Ale w każdym razie się odstawiłam, jak e, naprawdę wyglądałam zajebiście. Przynajmniej tak mi dziewczyny mówiły w klubie. Dziewczyny bardzo mnie chwaliły, więc pozdrawiam Was dziewczyny, jeżeli mnie oglądacie, to tam buziaczki. E, I tak. E, dziewczyny ogólnie mega bardzo fajnie miło. W końcu wyszli, poszliśmy do Explo. Napisaliśmy gdzieś tam do znajomego jakiegoś i się go pytamy, czy wychodzi z nami na miasto, bo stwierdziliśmy, że no dotrzemy dopiero tam o drugiej, potem dosyć miałyśmy bardzo ten i pewnie będzie już po koncercie. A już kiedyś tak zrobiłyśmy, że na koncert Kosakowskiego pojechałyśmy za późno i w końcu nic nie posłuchałyśmy. Dobra, wezmę sobie tutaj. Tak, będę tutaj na razie gadać. Tylko wezmę wyżej. Czy mnie nie będzie widać pod brudem, miejmy nadzieję. Mam teraz, nie mam teraz makijażu. Po prostu się wysmarowałam samoopalaczem. I jestem teraz taka brązowiutka i powiem wam szczerze, też inaczej to w ogóle inaczej buzia wygląda. Zobaczcie. Kurde. Patrzcie. Buzia wygląda tak. Ciało mam ciało tak świeżo wysmarowane samoopalaczem, więc jest takie mega fajnie opalone. Jeszcze sobie dołożę dzisiaj jedną warstwę. No. Więc tak wyglądam bez make-upu. Jeżeli mam samoopalacz na sobie nałożony i myślę, że jak założę jeszcze raz, to będę wyglądać jeszcze lepiej. Niechcący mi się coś chciało, będę musiała sobie później łączyć video jedno z drugim. Co chciałam wam powiedzieć, ten mój znajomy, bo zawsze jest, tracę kurde koncentrację z samego rana. W ogóle spałam mało, bo wróciłam o godzinie szóstej do domu.
I mój znajomy, <coughs> jeszcze sobie kawę zrobię. Napisał mi, a wy co, na koncert Skolima? My tak się zastanawiamy, jakiego, nie wiedzieliśmy, że Skolim gdzieś tam gra, no ale przynajmniej się dobrze złożyło, że y, pojechałyśmy w końcu na ten koncert Skolima. W sensie, kurde, zrobiłam, Boże, co ja nie, nie umiem się wysłowić dzisiaj. Ja mówię, kurde, ja się tak odstawiłam, żeby podrywać blachę. blachę. <laughs> Ja to żartuję, nie, nie chciałam podrywać blachy, że mam głupi humor, ale mniejsza o to, nazwijmy to tak, że po prostu stroiłam się na ten koncert blachy, a, a pojechałam w końcu na koncert Skolima, ale powiem wam szczerze, że mega się świetnie bawiłam mm, ogólnie na koncercie Skolima. Ja zawsze się świetnie bawię. Tylko wiecie, ja na tamten koncert bym pojechała pierwszy raz, a na, na koncertach Skolima ja często bywam. Szczerze, powiem wam szczerze, że w sumie chyba y, raz ten nieduży <clears throat> koncert Kosakowskiego był, tak to, to byłam tylko na koncertach Skolima. Nie byłam na żadnych innych koncertach. Raz byłam na koncercie w Bułgarii, do jakiegoś rapera tam. A, i tylko tyle. Dobra, wypiję sobie o Grypeksa, mam nadzieję, że mi pomoże. I zaraz wam opowiem, jak to było. Co się działo. Ogólnie Skolim mega miły. <coughs> Jak zwykle się przywitał, ale przypadkiem spotkałyśmy też innego naszego znajomego właśnie, e, takiego Alana. I też się oczywiście przywitaliśmy, było mega fajnie. Ja powiem wam szczerze, że pierwszy raz miałam taką sytuację. Chłopak normalnie mnie pocałował z zaskoczenia. Ja byłam w szoku, bo ja sobie stałam, gdzieś tam tancowałam pod, pod sceną z taką jedną fajną dziewczyną, jest mega sympatyczna, gdzieś tam też jest tiktokerką. E, I widzicie, w ogóle taka śmieszna sytuacja, bo ona też podrywała takiego gościa, ten koleś przyszedł. Ja byłam tam na koncercie właśnie Kosakowskiego, tylko że ja byłam już po koncercie niestety i on ze mną tańczył i się właśnie nie wiedziałam, czy ja go gdzieś kojarzę, czy ja go nie kojarzę. W każdym razie tańczył obok mnie. A ja jestem taka, no otwarta zawsze i zawsze tańczę też z innymi ludźmi. Bo mam tę frapę, a to jest do zimnego mleka. Kurde, po co ja grzeję tą... Nie wiem, czy jak zrobię to z ciepłym mlekiem, czy to będzie smakować. Bo to ma być zimne, ja mam ochotę na ciepłą kawę. Um. Mm, kurde. W każdym razie sobie tańcowałam, tańcowałam. No jak ten, ten kolega przyszedł akurat z tym, z tym moim innym kolegą, który się przy, przyszli przywitać e, z nami.
Już tą kawę do, od nich dostałam, powiem wam szczerze, bo ja po prostu nie powinnam tego pić. Może później będę mogła sprzedać to z zyskiem. Jak już nie będę takich rzeczy robić. O, tu jeszcze mam taką i tą mogłabym zrobić na ciepło, ale ona jest taka bardzo mocna, bardzo mocna. I też w smaku jest mocna, dla mnie za mocna. <clears throat> Czy mleko? Dodajemy trochę ciepłej wody. Może będzie smakować. Tak na pół zrobię. I tak nie. Nie piję kawę. Ja nie lubię zimnej kawy pić. Znaczy zimną kawę lubię pić, ale to w lato. Wiecie, z lodem. I ta frappuccino jest mega taka bardzo dobra. Powiedziała kawa. Ja bardzo ją lubię. Kiedyś ją źle przyrządzałam, bo ją przyrządzałam z wodą i wtedy mi nie smakowała tak bardzo, ale tak to mi bardzo smakuje. I chcę się wymieszać. Jeszcze sobie dosypę. Żeby mnie tylko nie trzepało, bo to jest strasznie mocne. <clears throat> Tańczyłam sobie właśnie z tamtym kolesiem, znaczy nie z kolesiem. Tańczyłam obok niego, Karolinki i tamtej dziewczyny. No i przyjrzałam się nasi, tamci znajomi i chyba się mu po prostu e, spodobałam temu kolesiowi. Z tego, co teraz zauważyłam, to mu się po prostu bardzo mu wpadło w oko. Więc tam mnie zaczepiał, gdzieś tam stał przy tej scenie, coś tam właśnie do mnie mówił, a on mówi, co tak stoisz? Bo machał tak głową. A Boże, źle to pokazuję. Jeżeli to oglądasz, przepraszam, nie umiem cię zilustrować. I tak <coughs> nagle bierze mnie do tańca, słuchajcie, ale tak wywijał, tak wywijał, że ja normalnie, ja z nikim tak mi się dobrze nie tańczyło. On po prostu, ja lubię, jak na przykład facet kieruje mną na przykład. Ja się staram, wiecie, nie jestem, nie stawiam oporu. Jeżeli ktoś mnie, ja lubię tańczyć i naprawdę fajnie mi się z nim tańczyło, mega to fajnie wyglądało. Przynajmniej tak mi Karolinka mówiła, mam nadzieję, że nie skłamała. E, mega fajnie. No i też, <clears throat> no i później sobie poszłam i tańczyłam sobie sama.
I nagle, wiecie, ja z nim nie rozmawiałam tam wcześniej jakoś tak dużo, tak po prostu, wiecie, tak podchodziłam do tego, tak wiecie, ja lubię rozmawiać z ludźmi, tam nie podrywałam, nie ten, no a, ale koleś fajnie tańczył, gdzieś zadbany taki bardzo. Nagle on podchodzi, idzie tak. Dobra, nieważne. Nie będę może pokazywać, jak on chodzi, <laughs> bo chodzi inaczej. Nie umiem pokazywać. E, w każdym razie podchodzi i nagle bierze mnie i, i dał mi buzi. Ja nie wiedziałam, co powiedzieć. No ja mówię do niego, ty draniu, no nie rób tak. <laughs> Bo nie, nie zdążyłam mu powiedzieć, że ja mam narzeczonego. Ja już oczywiście też na narzeczonego powiedziałam całe, całym zajściu, bo nie jestem osobą, wiecie, która coś oszukuje i ja mówię, nie rób tak. No i dobrze, i tańczę sobie dalej, tańczę. I znowu on podszedł i znowu mnie pocałował. No ja poszłam do niego i powiedziałam mu, że ja mam narzeczonego. Aczkolwiek naprawdę mm, chłopak fajny. I gdybym nie miała narzeczonego, to bym się nim zainteresowała bardzo mocno, bo ja lubię takich chłopaków, co, wiecie, się nie boją. Są odważni, są pewni siebie. To jest bardzo, bardzo duży plus. No. Ale byłam w szoku. Muszę sobie wytrzeć. Dobra. Chyba się przeniosę tam i wypiję sobie kawkę. Kawka tak średnio wygląda. Może będzie dobra. Posłodzę. Nie mam małej łyżeczki. Znaczy nie znalazłam czystej. Wszystkie zostały zużyte wczoraj. Wziąć dużą łyżkę. Bo tak mi, tak mi głos normalnie siada. Ja zaraz też będę prowadzić live'a. No i tyle z, tak, z takich ciekawszych takich rzeczy. Potem tam poszłam, z Karolinką tańczyłam. A, spotkałam jeszcze gościa, faceta z Kielc. Taki chłopak, też ładny. Kurde, ja to miałam normalnie, powiem wam szczerze, żeby się jak trzymać normalnie wiernie, <laughs> to trzeba było się trzymać twardo. O Jezu. No tak żartuję, to tak przeważnie nie... Przeważnie tak nie, nie, nie zwracam uwagi na chłopaków. Nawet gdzieś tam po imprezach, bo ja nie chodzę na imprezy, nie chodzę na imprezy po to, żeby w kogoś poderwać, tylko przeważnie po to, żeby się fajnie bawić. Jak byłam na tym koncercie, no to też akurat przypadkiem wyszło, że pojechałyśmy na ten koncert, a się mega fajnie bawiłam. Więc Tak, widzowie. Buziaki i jak coś, to jeszcze może coś nagram, jak się będę malować. Ewentualnie jakiś taki... Myślę o tym, żeby nagrać taką rutynę, jak dbam o buzię, bo powiem Wam szczerze, że ostatnio właśnie tak y, używałam takich fajnych kremów, fajnych serumów, jestem mega zadowolona. I ta buzia, ona się taka zrobiła bardzo, patrzcie, taka fajnie napięta. Mega jest nawilżona. Bardzo mi się podoba. Ale w każdym razie buziaki i papa.